Doszło i co udało Wam się ustalić?
Do zdarzenia doszło o godzinie 8:30. Z wstępnych ustaleń wynika, że kierowca samochodu osobowego marki Citroen, wykonując manewr skrętu w lewo z drogi krajowej 55, wjeżdżając na przejazd kolejowy, zderzył się z pociągiem relacji Toruń-Grudziądz. Samochód osobowy został uderzony w prawy bok pojazdu i został przemieszczony. Niestety w wyniku tego zdarzenia śmierć poniósł kierujący tym pojazdem 65-letni mieszkaniec powiatu grudziądzkiego. W sprawie śledztwo będzie prowadziła prokuratura rejonowa w Grudziądzu. Te czynności miejscowe prowadzone będą miały na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności tego zdarzenia i wskazanie jego przyczyn.
Czy może Pan potwierdzić, że chodzi właśnie o pana Janusza Dzięcioła?
Niestety nie mogę udzielić takich informacji.
A na miejscu w tej chwili pracują służby? Kto pracuje? Kto jest?
Tak, na miejscu pracują policjanci, wykonujemy oględziny miejsca zdarzenia. Zostali też powiadomieni pracownicy kolei. Oczywiście będziemy sprawdzać, jest to przejazd kolejowy niestrzeżony, czyli niewyposażony w zapory czy też półzapory. Jak widzimy, jest tutaj sygnalizacja świetlna. Będziemy sprawdzać, w jaki sposób ona działała w chwili zdarzenia.
Ten ruch został w tej chwili wstrzymany. Jak to wygląda?
Tak, ruch został wstrzymany kolejowy, natomiast ruch na drodze krajowej 55 odbywa się bez utrudnień.
A czy wiadomo jeszcze, ile te działania potrwają?
Trudno mi powiedzieć, musimy jeszcze sprawdzić tutaj, wykonać oględziny wstępne pojazdu szynowego.
Dziękujemy bardzo.